Siemanko, witam wszystkich ponownie w mojej dziupli. Dzisiaj zajmiemy się wymianą oleju i filtrów w Renault Megane trzy jeden cztery na turbince sto trzydziestokonnej. To jest chyba T C E albo T E C. Mniejsza o to, ale każdy wie, o co chodzi. Co będziemy potrzebowali? Oczywiście olej, filtr, jakąś miskę na olej, klucz, prawdopodobnie powiem Wam, jak <laughs> będziemy odkręcać śrubę spustową od oleju. Jakiś tester diagnostyczny, żeby skasować serwis olejowy. Ja w tym przypadku posłużę się testerem, który dostałem do testowania. No i lecimy. Tester diagnostyczny King Bolen dostałem do testowania. Przyda nam się, zobaczymy, czy da radę. Filtr oleju. W tym przypadku to sześć cztery trzy łamane na cztery O P Filtrona. Może być też, że macie wkład. Zestaw takich kluczy, żebyśmy sobie mogli o, fajnie odkręcić nasz filtr, który siedzi. Ja mam jeszcze takie ustrojstwo od Yato do nalewania oleju. Fajny lejek, fajne końcówki, nie porozlewamy. Higiena pracy przede wszystkim. Olej, jaki preferuję, to wiadomo, Orlen. Z tym, że musimy mieć Orlena. I tu mamy Renault zero siedem dziesięć, to jest do turbodoładowanych, także wszystko się zgadza, bierzemy się do roboty. No i dobra, jesteśmy już pod spodem. Ja Was oszukałem na wstępie, to jest jednak czternastka. O, o, chyba dawno nikt tego nie odkręcał. Jeszcze jedna sprawa, to jest osłona. Ja ją odkręciłem wcześniej, żeby nie marnować czasu, ale wspominam o tym. Dobra, mamy misę, odkręcamy.
Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is she my friend or my foe? I'm off the exit draw. Yeah, she give me that maybe I was roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artist, still on Buck, Bambi. Bad bitch, yellow, taxi. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. Uh, I run up the racks like an athlete. Big facts, you the dick, Six Flags, ballin' like Dink Flags. Told her I love her, I ain't really mean that, yeah. Now they just people like friends. Remember way back, she was lovely. These bitches sneaky can't cuff. I got four hoes that went up.
I właśnie w tym miejscu się mieści nasz filtr oleju. Oczywiście przecieramy ładnie wszystko. Hop.
All my life I was looking for a sign. Wasn't sure where to find a peace of mind.
Montujemy sobie nasz lejeczek. No i wlewamy. Tak jak wcześniej mówiłem, pamiętamy o odpowiedniej specyfikacji oleju. W tym przypadku wchodzi go tam aż cztery i pół litra.
Don't know what you want, I need to know. Don't pick up the phone when I try to call. Tell me what is wrong or what is right. What is right? 'Cause now it's too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah, nah.
Producent mówi cztery, cztery i pół litra. Wlejemy czwóreczkę, sprawdzimy na bagnecie i ewentualnie zrobimy dolewkę.
Too late, nah, nah, nah. Too late, nah, nah. Now it's too late. Now it's too late.
No mamy maksa, warto by było odpalić i wtedy zweryfikować, czy aby na pewno mamy maksa. Dobra, odpaliliśmy silnik. Pochodził trochę na biegu jałowym, poczekaliśmy aż spłynie. Kontrola. Zobaczymy, czy będziemy musieli coś dolać, czy nie. No, zdecydowanie musimy dolać te pół litra.
यत्रैव यत्रैव मनो मदीयं तत्रैव तत्रैव तव स्वरूपम्। यत्रैव यत्रैव मनो मदीयं तत्रैव तत्रैव तव स्वरूपम्। यत्रैव यत्रैव शिरो मदीयं तत्रैव तत्रैव पदद्वयं ते।
Ok.
Taki przyrządzik podważamy, klapka wypada. Łączymy się. Bardzo fajnie. Dobra.
Mission life on my way, taking flight, here to stay.
Eee, reset olejowy.
I just had a plan of mine. I'm gonna move fear aside on the mission to find so clear as I see the plane events running through my eyes. I rock the brick and I'm ready to grind underneath my skin, my soul and mind.
Ok, wybieramy z listy.
The vision I see and I'm ready to climb. I'm an energy force on the path divine. I see the vibes all through the ring, and the rap just fuels the flame. And the rap shit saw the game, different cats, but they like all the same.
Dobra.
The heat of the moment. I pick up my drive, the determination, the purpose to thrive, the mission unfolding.
Automatyczne.
I'm thinking it's time. I feel like this life that I'm holding, and damn it, I feel so alive.
Na kilometry ustawimy sobie. Eee, no tak, dziesięć tysięcy myślę, że to jest ok dla tego samochodu.
Mission life on my way, taking flight, here to stay.
trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
It's a pipe we play, feel sight every day. Mission life.
Ok. Ok. Ok, teraz sprawdźmy.
A warrior seeking the truth. I'm stepping, reclaiming my youth. The challenge, I'm scratching the surface. I see it from up in the booth. City lights might blind the dream. Pretty heights stay off the beam. Take a bite trying to find the cream. It's a fight and it might make you wanna scream. Going all night, off-site, blink twice.
Wszystko gra.
Think I just might force bite, recite dividends. In the haze, in the maze that we living in.
A więc jak widać, taki tester
It's a craze every day that we swimming in. We just for the phrase that we singing in.
robi robotę.
You can feel it from the way that we swinging in. I'm just winning in the game 'cause you're bringing it back to beginning. And the fact that we living is so amazing. Crazy, I'm feeling it. Time that we live to reach no limit. Bring 'em on to the war, trying to get it. Coming out swinging in, the world keeps spinning in.
Ok, zamykamy, składamy i mamy. No i dobra, po robocie, jak sami zauważyliście, nic skomplikowanego. Pamiętamy tylko o zachowaniu takich podstawowych zasad, jak wymienienie tego uszczelniacza na korku spustowym, nasmarowanie filtra tej gumowej uszczelki dookoła olejem. Nie dokręcamy go tak, jak był tu przykręcony, bo on był dojebany, jak to mówią. No i tyle. Pamiętam też, żeby odpalić, niech auto chwilę pochodzi, skontrolować jeszcze raz olej. Gdzieś ja to nalałem cztery litry, było full, odpaliliśmy, chwilę pochodził, no i jeszcze te pół litra wlazło na luzaku. Sprzęty, które użyłem, klucz piętnaście do odkręcenia korka spustowego, do tej osłony pod, pod, pod spodem auta dyszka i siódemka. No i klucz do filtrów. Nie wiem, jak z tymi kluczami do filtrów, bo mam dwa zestawy i są takie same, a mają całkiem inne oznaczenia, także nie będę wam gadał głupot. Ten zestaw fajny, polecam, nie rozlewa nam się nic. Kosztuje to grosza, będziecie mieli go na lata i macie tutaj bardzo duży wybór końcówek. No i ten nasz tester King Bolen Elite. Ja go dostałem do testowania, testuję go. No radzi sobie, jak sami widzieliście. Zresetował nasz interwał wymiany olejowej. Jak na razie chodzi. Warto mieć taki sprzęcik. No to nic, do następnego, na razie.